Kto nie zna tej muzyki, kto nie zna tej gry, jeśli był fanem gier RPG z lat 90. na silniku Infinity Engine z firmy Black Isle? Wydawane przez Interplay saga Icewind Dale w latach 2000-2002 była naprawdę fajną odpowiedzią dla Baldur's Gate'a, również tej samej firmy. Tutaj troszeczkę bardziej nałożono nacisk na walkę, walkę taktyczną, można powiedzieć, w systemie D&D. Druga edycja i bodajże trzecia w drugiej części Icewind Dale'a. Doczekaliśmy się remasteru i wydań odświeżonych na konsolę, czy to na PlayStation 4, czy to na Nintendo Switch razem z Planescape Tormentem. No a dzisiaj w odcinku chciałem rozpakować wspaniały pack. Otóż się okazało, że Wizards of the Coast, tak, czyli firma, która posiada prawa do systemu Dungeons and Dragons, wydała przygodę właśnie w Dolinie Lodowego Wichru. Dolina Lodowego Wichru jest już to, można powiedzieć, oficjalne tłumaczenie od lat wczesnych 2000, gdy książki pana Salvatore zostały przetłumaczone na język polski i tam właśnie Icewind Dale zostało przetłumaczone jako Dolina Lodowego Wichru. Co prawda gry komputerowe podtrzymywały tytuł angielski, no ale tutaj seria książek tak zapoczątkowała, są trzy części Doliny Lodowego Wichru, jest to odpowiednio czwarta, piąta i szósta księga legendy Drizzta Do'Urdena, więc ja będę mówił na tą grę Dolina Lodowego Wichru. Warto dodać, że podręcznik, tak, ta przygoda w piątej edycji Dungeons and Dragons również będzie przetłumaczona przez wydawnictwo Rebel. No ale ja się nie mogłem doczekać i zdobyłem swój limitowany egzemplarz z limitowaną okładką, bym powiedział, podręcznika. Przygoda nazywa się Rime of the Frostmaiden, tak, czyli przypowieść lodowej dziewicy, czy lodowej pani, czy też zew mroźnej dziewicy z północy. Jest jeszcze podręcznik w tańszej wersji z okładką standardową. Tak, tutaj chciałem zaprezentować okładkę standardową, zaś to jest właśnie edycja limitowana i można z LootQuesta sobie zamówić taki podręcznik. Podręcznik przejrzałem, jeszcze dokładnie się w niego nie zagłębiałem, gdyż nie miałem czasu, ale bardzo fajnie nawiązuje do tego mini uniwersum, no czyli północy Faerunu, tak, czyli Doliny Lodowego Wichru, którą znamy z gier CRPG. Jest wiele nawiązań do 10 miast, do East Haven, tak, czyli miejscowości, gdzie rozpoczynaliśmy swoją przygodę w grze komputerowej. No i jak to podręcznik do D&D, do przygody, mamy mnóstwo, mnóstwo ciekawostek, tak, opisów, aby mistrz gry mógł poprowadzić swoich graczy na mroźną, lodową północ. Jest trochę nowych potworów, bardzo dokładnie opisanych, jak to D&D, tak dużo statystyk, są opisane lochy, zaś na końcu mamy taką wyjmowaną mapę gdzie możemy zaprezentować jako mistrzowie gry przygodę dla swoich graczy. Tutaj na przykład widzimy mapkę East Haven, tak, wspomnianego już wcześniej. Podręcznik podręcznikiem, ale bardzo fajnie, że znowu się doczekaliśmy tego limitowanego setu kości. Taki sam mam z Descent into Avernus Baldur's Gate, wydany kilka miesięcy wcześniej. Teraz, podobnie jak z Baldur's Gate, dodano oprócz kości wiele fajnych upominków. No to rozpakujmy sobie to lodowe pudełeczko. Bardzo mi się w ogóle podoba ten setting zimy i uwielbiam, uwielbiam takie klimaty, gdy akcja gry, filmu, książki toczy się na mroźnej północy. Co my tu mamy? Tak, no w pudełeczku Ice Dice Baby, tak? Planujesz ekspedycję do Doliny Lodowego Wichru, przygotuj się na zimne powitanie, uzbrajając się w kości, które cię troszeczkę ocieplą. No i co my tutaj mamy w tym pięknym pudełeczku? Zobaczmy. Tak, bardzo podobne do tego z Baldur's Gate'a, które się unboxing znajdzie się na moim kanale później, gdyż planuję troszeczkę dłuższy materiał na temat Avernusa i w ogóle połączenia Planescape'a i Baldur's Gate'a w piątej edycji D&D. Dobra, odstawmy sobie to pudełeczko. Tak, i co my tu mamy? Piękne kości, można powiedzieć <laughs> lodowe, tak, stylizowane na takie kryształy lodu, przynajmniej tak mi się kojarzy, tak? No to mamy oczywiście, no standardowo 4 K6, tak, bardzo ładne, nie wiem, czy sfokusowało się, bardzo ładne K6, tak, co tu jeszcze, żeby się nie pomylić, w sumie mogę policzyć, jedną dwunastkę, dwie dziesiątki, jedną ósemkę, cztery szóstki, jak wspomniałem, i jedną D4. Fajny zestaw kości. Szkoda, że nie dali jakiegoś woreczka na nie, ale możemy wykorzystać to pudełko, gdyż jak zdejmiemy plastikową obwolutę od kości, to wówczas naszym oczom ukazuje się pudełko. Tak, pudełko jest piękne. Zobaczcie, wszystko jest stylizowane w jednym takim odblaskowym, lodowym, można powiedzieć, stylu grafice. Tak, tutaj jakieś napisy, tak, tutaj z dołu znaczek Dungeons and Dragons. Dobra, otwieramy dalej, zobaczymy, co tu jeszcze mam oprócz kości. Kości już mogę włożyć sobie do pudełeczka. Fajna taka tutaj wykładzinka jest w środku. No i co jeszcze z tym pudełku? W tym pudełku mamy jeszcze, o, fajne takie portfolio, można powiedzieć mini kartę postaci bez statystyk Drizza Do'Urdena, tak, czyli słynnego mrocznego elfa Drowa, z którego znamy z licznych gier i książek, między innymi z tej książki, z tej serii w ogóle książek. Tutaj jest napisane My name is Drizzt Do'Urden, tak i tak dalej. Pochodzę z miasta Menzoberranzan. Tak, moja ścieżka poprowadziła mnie do Doliny Lodowego Wichru, czyli do Icewind Dale'a.
Co tu jeszcze mamy z tyłu? Nic. Tak, tutaj mamy też powitanie przez Drizzta, które nam mówi o tym, co nas czeka, jakie postacie, jakie smoki na naszej drodze, między innymi potwór Iverturace. Nie wiem, czy dobrze go wymawiam, jego nazwę. Dobrze, co mamy dalej w środku? A jest tego tu trochę. No to tutaj mamy tą słynną tytułową Frost Maiden, tak? Czyli nie wiem, mroźną pannę, mroźną dziewicę, dziewicę mrozu, Auril. I oczywiście o niej mamy troszeczkę napisane, a dokładnie Drizzt to nam tutaj wyjaśnia. Już nie będę tego spoilerował. Awakened Beasts to samo, opis Drizzta z tyłu. Black Ice Berserker, Chwingas z północy, Gold Knight Walker, tak? <laughs> Trochę zawsze mi to się kojarzy z Grą o Tron i z tym, co się działo za murem. Frost Giant, tak? Czyli duży gigant. Frost Giant Skeleton, Ice Troll, Icewind Kobolds, tak? Koboldowie są bardzo, bardzo liczną grupą, która zamieszkuje północ. O, rybka, którą znamy już z okładki z gry. Tak, Goliath Werebear, tak, czyli taki niedźwiedź. Można powiedzieć nomadzi z północy, Regedowie, Remoras, Snowy Owlbear, tak, wampir Gnoli, ludzie mieszkający w 10 miastach, tak, czyli między innymi w Easthaven. Co my tu mamy? Werbega, tak, czyli znanego przyjaciela Wulfgara, tak, barbarzyńcę. Yeti, a jakąś tam reklamówkę. Dobrze, no i to, co lubię najbardziej, czyli minimapkę. Zobaczymy, jak minimapka wygląda. Tak, czyli mamy całą Dolinę Lodowego Wichru. Tak, tutaj mamy grzbiet świata, czyli granicę z częścią niearktyczną Faerunu. 10 miast, tak, tutaj Morze Ruchomego Lodu. No i tutaj oczywiście mamy zaznaczoną drogę, trakt, tak, trakt 10 miast, który łączy m.in. Targos, tak, East Haven, Samotną Knieję, którą znamy z dodatku do Icewind Dale, gry, Kopiec Kalwina. No i tutaj oczywiście morze. A co z tyłu? O, a z tyłu mamy jeszcze dokładne mapki wszystkich 10 miast. Tak, z Bryn Shander, East Haven na czele. Super, super, bardzo fajny opakunek. Bardzo fajnie, że poza kośćmi dostajemy taki fajny zestawik, czyli mapę, kilkanaście kart, można powiedzieć, postaci potworów, przemowę od Drizzta, no i oczywiście kości w super pudełku, które możemy sobie trzymać, żeby nam nie zaginęły. Wszystko to się fajnie komponuje z podręcznikiem.
Podręcznikiem do naszej przygody, które z tyłu ma również takie wycinane mapy, które sobie potem wytnę i będę oglądał. No, recenzję może kiedyś zrobię później, musiałbym dokładnie przejrzeć tą przygodę, bo dość, że się leveluje od pierwszego do 13 poziomu. No, super, super, bardzo się cieszę, fajnie to uzupełnia moją kolekcję Icewind Dale'a. Uzupełnia to kolekcja Icewind Dale. Jak wspomniałem, jestem wielkim fanem gry. Mam edycje big boxowe obu części, akurat tutaj nie przy sobie, ale na dowód pokażę instrukcję, gdyż instrukcję trzymam oddzielnie do moich ulubionych RPGów. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Też jeszcze w edycji kolekcjonerskiej na konsolę dodawany był taka przypinka, tak, z drzewkiem z pierwszego Icewind Dale'a. Jeszcze taki mały disclaimer na koniec. Wiele osób się zastanawia, czy da się grać na konsolach w Icewind Dale'a i w inne RPG od Black Isle. Oczywiście się da. Ja przeszedłem obie części na, przepraszam, obie gry na PlayStation 4, platynowałem Tormenta, zaś jeżeli chodzi o Switcha, to tutaj przeszedłem całego Icewind Dale'a razem z dodatkiem Heart of Winter. Tu mogę nawet pokazać dowód. Heart of Winter, weźmiemy kontynuuj. Tak, czyli jak ktoś kojarzy, to jest ostatnia lokacja z drużyną przed smokiem w Heart of Winter. Czyli da się i naprawdę bardzo polecam tą grę. Na konsolach da się grać i nie jest to wcale, wcale ciężkie, ani jakieś tam specjalnie wymagające. Wydaje mi się, że nawet bardziej przystępne niż na PC-cie i fajnie sobie taktycznie na najwyższym poziomie trudności można poradzić. To byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Na pewno coś będzie jeszcze z D&D, z zejścia do Avernusa. Pozdrawiam.